Dzień dobry Państwu, Stanisław Lubański z One System.
Tomek Turek, Veeam Software.
Tomek, coraz więcej klientów wysyła swoje usługi do chmury. Jakie są pierwsze kroki, jakie powinni zrobić, aby zabezpieczyć te usługi?
Mając już serwer backupowy Veeama, ponieważ to jest oczywiście podstawa, dwa krytyczne elementy. Serwer proxy, czyli maszyna odpowiedzialna za wyciągnięcie danych z infrastruktury Microsoftu i repozytorium. W domyśle najprawdopodobniej będzie to blob azurowy, czyli miejsce przechowywania tych danych. Przejdźmy do tego, jak to zrobić. Jak zacząć z backupem Microsoft 365, czyli w momencie, kiedy zainstalujemy już konsolę, i jak zdefiniować dwa krytyczne komponenty, czyli serwer proxy odpowiedzialny za komunikację z chmurą Microsoftu, za wyciągnięcie danych z infrastruktury Microsoft 365 oraz repozytorium, gdzie dane backupowe będą docelowo przechowywane. Przechodzimy do zakładki Backup Infrastructure i mamy tutaj możliwość zdefiniowania serwera proxy. Standardowo, podobnie jak w przypadku Veeam Backup and Replication dla wirtualizacji, sam serwer, który został zainstalowany, automatycznie również będzie posiadał rolę proxy, ale dobrą praktyką jest oczywiście rozdzielanie komponentów backupowych, jeśli mamy taką możliwość. Sama konfiguracja proxy jest dość prosta, ponieważ wskazujemy maszynę, która ma świadczyć nam taką usługę. Pamiętajmy, że jest to maszyna, która będzie musiała się podłączyć do infrastruktury Microsoftu, także docelowo ta maszyna będzie musiała mieć komunikację ze światem zewnętrznym. Wskazujemy uprawnienia, na jakich łączymy się do takiej maszyny, na jakich ma być zainstalowana usługa Veeamowa. Następuje wypchnięcie paczki i to jest tak naprawdę cała konfiguracja serwera proxy. Pamiętajmy, serwer proxy jest tylko i wyłącznie workerem, nie przechowuje na sobie żadnych danych, on tylko i wyłącznie jest odpowiedzialny za nawiązanie medium komunikacyjnego. To, o czym warto pamiętać przy okazji serwera proxy, to to, że serwer proxy po pierwsze jest odpowiedzialny też za komunikację sieciową, czyli tam możemy potencjalnie przycinać wydajność sieciową, gdyby się okazało, że wysycamy sieć wewnątrz naszej organizacji. Aczkolwiek nie spodziewamy się, żeby to było problemem. Zwyczajowo to endpoint po stronie chmury jest tutaj tym elementem przycinającym wydajność naszego backupu. Ale drugi element, o którym warto pamiętać przy okazji proxy, to to, że mamy możliwość ustawienia liczby wątków, czyli liczby kanałów komunikacji, jakie zostanie nawiązane z infrastrukturą chmurową. Gdybyśmy chcieli wykonać taki tweaking pod kątem wydajności naszego rozwiązania backupowego, możemy zwyczajowo zmniejszyć, tak naprawdę to może być nie do końca intuicyjne, zmniejszyć liczbę tego typu wątków, czyli tak naprawdę otwieramy mniejszą liczbę szerszych kanałów. Wszystko zależy od tego, jakiego typu dane zostają zabezpieczone, czy mówimy o danych SharePointowych, czy mówimy o danych Exchange'owych. W przypadku SharePointa zwyczajowo patrzymy na większą liczbę mniejszych wątków, czyli takie 64 byłoby optymalne. W przypadku na przykład Exchange'a tam preferujemy zmniejszenie tej liczby wątków przykładowo do 8, 16. Tutaj już warto potestować to na swoich własnych danych, na swoich przykładach, na swoich wielkościach plików czy załączników, po to, żeby uzyskać jak najlepszą wydajność. Ale pamiętajmy o istnieniu takiej opcji.
Oprócz serwera proxy mamy też możliwość dodania repozytorium. Backup do Microsoft 365 potrafi zapisywać dane na dwóch typach repozytoriów. To może być repozytorium albo blokowe, albo repozytorium obiektowe. Przy czym ze względu na format zapisywania danych rekomendujemy repozytoria obiektowe nie tylko ze względu na wydajność, ale również ze względu na ilość miejsca, które będzie zajęte przez backup. Standardowo liczymy, że repozytoria obiektowe mają 50% redukcji danych względem repozytoriów blokowych. Także czy patrzymy na macierze lokalne oparte o protokół S3, czy patrzymy na przykład na bloba w Azure, który jest bardzo popularnym miejscem przechowywania backupu, taki storage obiektowy prawdopodobnie będzie lepszym pomysłem. Jak to zrobić? Jak zdefiniować takie repozytorium? Oczywiście najpierw musimy dodać takiego bloba do infrastruktury Microsoft 365. Tutaj, żeby pokazać również, jakie opcje mamy dostępne, nazwijmy jakkolwiek taki storage, to może być jakaś macierz, czy też jakiś storage chmurowy oparty o protokół S3, to może być Amazonowe S3, to może być blob azurowy, to może być również chmura IBM-u. W moim przypadku w laboratorium dodanego mamy bloba w Azurze, mamy również bloba archiwalnego, o nim może jeszcze trzy słowa później. Wskazujemy, że jest to blob azurowy, że jest to blob zwykły, nie jest to blob archiwalny, ponieważ obecnie Veeam ma możliwość później kopiowania danych pomiędzy blobem, nazwijmy to zwykłym, a blobem archiwalnym na potrzeby długoterminowej retencji. To jest również jedna z nowości w ostatnich wersjach. Wskazujemy uwierzytelnienie, klucz, region, do którego się łączymy i folder, gdzie mają być te dane przechowywane. Klikamy Finish i tutaj już mamy zdefiniowanego bloba w Azurze. Ale wysyłając dane do repozytorium obiektowego, nadal korzystamy z repozytorium blokowego jako miejsca do przechowywania metadanych. Dlaczego? Dlatego, że repozytoria obiektowe chmurowe niosą za sobą pewne koszty za każdym razem, kiedy dostajemy się do takiego repozytorium, chcemy wykonywać na nim jakąś operację. Więc zamiast przeszukiwać dane, czy też szukać, który element znajduje się w którym miejscu już na samym repozytorium obiektowym, wolimy przeszukać dane znajdujące się na naszych lokalnych repozytoriach blokowych i dopiero konkretnie odnieść się do poszczególnych obiektów znajdujących się w chmurze, zminimalizując w ten sposób koszty dostępu do danych. Dlatego tworząc faktyczne repozytorium, gdzie będziemy przechowywali dane, wskazujemy sobie dwie rzeczy. Wskazujemy oczywiście serwer proxy, który będzie odpowiedzialny za zapisywanie tych danych. Wskazujemy sobie ścieżkę na metadane. To standardowo liczymy, że to będzie coś około 5% pojemności naszego produkcyjnego serwera, naszych danych produkcyjnych, które będą w tym miejscu zabezpieczone. Po czym wybieramy bloba właściwego, czyli miejsce, gdzie te dane faktycznie będą archiwizowane. Ponieważ jest to wysłanie danych do infrastruktury zewnętrznej, ze względu na bezpieczeństwo mamy możliwość również zaszyfrowania takich danych, gdybyśmy oczywiście chcieli to zrobić. U mnie jest to wszystko wyszarzone, ponieważ już jestem w trakcie zapisywania na takiego bloba, więc nie mogę zmodyfikować czy to nazwy bloba, czy lokalizacji tego bloba. Musiałbym tutaj otworzyć po prostu nowe repozytorium.
I najważniejszy element, tworząc repozytoria, to zdefiniowanie, jak ma wyglądać retencja na takim repozytorium. Przede wszystkim okres retencji jest około dowolny, mamy możliwość wyboru konkretnej liczby dni, mamy możliwość wyboru też retencji keep forever, czyli retencja nigdy nie jest stosowana, trzymamy dane tak długo, jak chcemy, póki mamy miejsce, póki jesteśmy w stanie opłacić koszty takiego bloba. I teraz dwa typy retencji, które jesteśmy w stanie wykorzystać. Snapshot based to jest retencja bardzo podobna do tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni przy okazji infrastruktury lokalnej, backupu maszyn wirtualnych, backupu maszyn fizycznych. Patrzę, weźmy sobie to na przykładzie Exchange'a, patrzę na stan mojego Exchange'a dzisiaj, wykonuję backup mojego Exchange'a i ten stan jest trzymany przez najbliższy rok. Czyli jeśli zaraz po wykonaniu backupu usunę jakiegoś maila, to ten mail znika mi po roku, ponieważ ten punkt przywracania mi wygasł. Powiedziałbym, że taka najczęściej spotykana retencja, niezależnie od tego, o jakich środowiskach mówimy. Druga opcja retencyjna jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ Item Level Retention bierze pod uwagę datę modyfikacji per obiekt, czyli w tym wypadku patrzymy, czy dany obiekt ma datę modyfikacji starszą, czy też w ramach zdefiniowanej retencji. U siebie mam zdefiniowany rok retencji, czyli patrzę na przykład na kontakt Jan Kowalski. Czy u Jana Kowalskiego wystąpiła jakakolwiek zmiana w przeciągu ostatniego roku? Jeśli nie wystąpiła, nie biorę takiego obiektu do backupu, ponieważ jego modyfikacja jest starsza niż rok, czyli już mnie nie interesuje, ponieważ retencję mam roczną. Jeśli pół roku temu ktoś na przykład zmienił Janowi Kowalskiemu numer telefonu, no to oczywiście od tego pół roku temu liczę rok retencji. Jeśli mija mi na przykład dzisiaj rok retencji i ja dzisiaj wejdę na taki obiekt, znowu zmienię mu numer telefonu, to liczę znowu rok od ostatniej zmiany na danym obiekcie. I jest to w tym momencie robione per obiekt, nie per cała skrzynka, nie per użytkownik, tylko per jeden konkretny obiekt. Ze względu na to, że ciężko nam czasem oszacować, jakie dokumenty, czy też jakie kontakty, jakie maile będą modyfikowane w ramach okresu retencji, zazwyczaj jednak spotykam się z tym, że wykorzystywana jest retencja snapshot-based, jest ona po prostu bardziej przewidywalna dla administratora. Po zastosowaniu retencji mamy zdefiniowane repozytorium, wcześniej zdefiniowaliśmy sobie serwer proxy, jesteśmy gotowi do tego, żeby już stworzyć zadanie backupowe.
Tomek, dzięki serdeczne za prezentację.
Dziękuję bardzo i zapraszamy na kolejne edycje.